E, Dzień dobry, Panie Krzysztofie. Odpowiadam na pytanie kurczak czy cztery sery? E, Kurczak czy cztery sery? Kurczak czy cztery sery? Kurczak czy cztery sery? Mhm. Mhm. Kurczak. Mhm. Cztery sery. Um, tutaj mamy ciekawą sytuację. Ach, okej. Okay. Mamy ciekawą sytuację, ponieważ powiedziałabym już na wstępie, że cztery sery, natomiast tu jest jakaś blokada. E, może od początku. Jeżeli chodzi o kurczaka, to to jest na tak, paś, um, rycerz kielichów, czyli to jest jakiś taki powrót do przeszłości, e, do czegoś, co już było. Czyli mamy generalnie taką sytuację, że jeżeli chodzi o kurczaka, to mm, taki, być może taka receptura, czy taki e, schemat gotowania, tak, przepis, cokolwiek związane z jakby z tą, e, z tym całym mechanizmem, e, już jakby był. To jest taki powrót do przeszłości, e, do czegoś, co wydawało się już zamknięte, tak? Czyli coś takiego już było. Co jest na nie? Król mieczy. Powiedziałabym, że tutaj dla osób, które mm, mają takie wysublimowane jakby podniebienia, tak, to nie będzie smakowało, to nie będzie e, tak naprawdę tym czymś, e, za, za, za czym te osoby przypadają, tak? E, czyli to jest jakiś powrót do przyszłości, nie ma za bardzo niczego nowego. E, no i cóż, no, mm, osobom takim, e, w, które lubią kuchnię, które lubią spożywać różne właśnie e, takie mm, pizze, tak, te fast foody, to to natomiast takie mm, powiedzmy bardziej wykwintne, to niestety nie będzie za bardzo smakowało. No i karta Rada Królowa Buław, czyli powiedziałabym, że kurczak raczej nadaje się bardziej na mm, takie randki, tak? Mm, bardziej na randki niż na, powiedzmy, spotkania rodzinne, bo ta Królowa Buław to jest najczęściej kobieta, z którą się kiedyś było, bądź z którą by się chciał być, to często kochanka. E, także no, I to jest, to są buławy, tak? To jest, um, oczywiście to jest ognista energia, temperament. E, także, no tak jak ja powiedziałam, raczej na randki niż spotkania rodzinne, coś, co już wcześniej było, no i jeżeli ktoś oczekuje, tak, jakiś taki, um, jakichś takich um, rajów dla podniebienia, to, dla podniebienia, to niestety, ale no, będzie troszeczkę rozczarowany. Natomiast na randki, takie spotkania bardziej może też również biznesowe, no to jak najbardziej. Natomiast jeżeli chodzi o cztery sery, no to rzeczywiście tutaj sprawa byłaby jasna, gdyby nie ta blokada. E, ponieważ pojawia się drzewko życia, czyli blokada, tak? Um, a tuż za nim karta dziesiątki kielichów, czyli karta rodziny, radości, czasu spędzonego z rodziną. E, natomiast może od początku, co jest na ta karta siły? Czyli mm, cztery sery mają w sobie to wszystko, co powinna być tak naprawdę dobra pizza. E, według kart. E, karta siły mówi o tym, że jakby biją na głowę wszystko, e, co stanie na ich drodze, tak? Mm, ujarzmiają, tak? Tego lwa, e, czy tygrysa u, ujarzmiają, tak? E, wie, mm, ludzie przygotowujący te cztery sery wiedzą jakby czego dokonać, żeby to było pyszne, tak? E, wiedzą co robić. E, co jest na nie szóstka mieczy, czyli no jest to troszeczkę odległe jeszcze od ideału, to na pewno. Natomiast jest cztery sery to jakby taka historia sama w sobie, tak? Tutaj może też nie będzie nic takiego super nowego, natomiast tutaj już jest coś, um, tutaj już jest coś, co pozwala jakby zaistnieć daniu, tak? Um, tutaj są też jakby mm, przy kontaktach online, przy pracy zdalnej, to mi się pokazuje, że rzeczywiście te cztery sery są bardzo wartościowe. No i karta rada właśnie drzewko życia, tak? To jest karta blokady, karta stop. Dlaczego? No ciężko powiedzieć, ponieważ jakby sprawa byłaby jasna, gdyby dziesiątka kielichów tutaj była od razu, a nie drzewko życia. A najprawdopodobniej sprawa ma się tak, iż zarówno cztery sery, jak i kurczak e, są bardzo dobre. Natomiast e, karta stop być może e, zaznacza, sygnalizuje mi, tak, że mm, to nie jest taki smak, jak się nam wszystkim do końca wydaje.
Najprawdopodobniej coś tu zostało zmienione, ale my tego nie zauważamy. Natomiast dodałam jeszcze kartę i to jest dziesiątka kielichów. Naprawdę to jest piękna karta. Czyli tak jak powiedziałam, spotkania rodzinne, rodzina, radość. I rzeczywiście ta pizza cztery sery nadaje się bardziej do, na spotkania takie te, tego typu, tak, rodzinne, święta, niż na spotkania takie biznesowe bądź mm, rozrywkowe, tak, takie randki. Także no cóż mogę rzec, raczej cztery sery, aczkolwiek no wszystko zależy od sytuacji. Kurczak również się sprawdzi, ale w innych jakby okolicznościach niż cztery sery. Jednak cztery sery e, wyglądają mi tutaj zdecydowanie jednak mimo wszystko lepiej. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, smacznego. Mm, dziękuję bardzo za, za zaufanie i do usłyszenia, do zobaczenia.